Cześć, tutaj Ania i Mateusz z Dance From Home. Jeżeli oglądacie ten filmik, to znaczy, że już wkrótce Wasz wielki dzień, a tym samym Wasz pierwszy taniec.
Cieszymy się, że jesteście tutaj razem z nami, bo oznacza to, że chcecie bardzo dobrze przygotować się do waszego pierwszego tańca, w czym bardzo chętnie wam pomożemy.
Przekażemy Wam kilka cennych wskazówek, o których warto pamiętać, by poczuć się pewniej podczas Waszego pierwszego tańca.
Lista powstała na podstawie naszych osobistych doświadczeń podczas tańczenia choreografii, jak i na podstawie doświadczeń naszych kursantów.
Ale spokojnie, lista nie powstała po to, żeby Was nastraszyć, ale żeby uświadomić Wam pewne aspekty, o których warto pamiętać i jak można w bardzo łatwy sposób im zapobiec.
Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Wskazówka numer 1. Przećwiczcie swoją choreografię w sukni ślubnej i w garniturze.
Dziewczyny, warto zatańczyć swoją choreografię w sukni ślubnej. Niektóre kroki mogą być wyzwaniem. Osobiście nigdy nie miałam większych problemów w zatańczeniu w sukni ślubnej, w żadnej z choreografii, jeżeli suknia była dobrze dopasowana. Natomiast uważam, że warto spróbować w niej zatańczyć, żebyś po prostu była spokojna. Jeżeli nie chcesz, żeby Twój partner zobaczył Cię w sukni ślubnej przed weselem, to najlepiej zatańcz tę choreografię sama. Albo załóż na suknię długi szlafrok, golf, cokolwiek.
Teraz przedstawimy Wam listę modeli sukni wraz z potencjalnymi wyzwaniami oraz gotowymi rozwiązaniami. Pierwszy model sukni to suknia z trenem.
Tutaj istnieje ryzyko podeptania sukni, ale oczywiście mamy na to gotowe rozwiązanie, tren można podpiąć. Osobiście kiedyś nam się zdarzyło, że tren się odpiął i nie dało się go ponownie podpiąć i zatańczyliśmy całą choreografię, ani razu nie nadepnęłam, więc spokojnie, nawet jeżeli coś takiego się mu zdarzy, to śmiało po prostu tańczcie, kontynuujcie choreografię, ale jeżeli możecie, to jednak lepiej się upewnić, że ten tren Wam się nie odepnie dla świętego spokoju.
Drugi model sukni to rybki.
Niektóre podnoszenia mogą być wyzwaniem, bo nie będziesz po prostu mogła podnieść nogi. Jeżeli na przykład masz podnoszenie, gdzie podniesienie nogi jest konieczne, to po prostu zmień podnoszenie!
Tak jest, w naszym kursie znajdziesz również alternatywy do podnoszenia. Jeśli chcesz wykorzystać inne podnoszenie, zapraszamy Was do naszego kursu podnoszeń i alternatyw do podnoszeń.
Tak, kurs znajdziecie na stronie dancefromhome.pl.
Trzeci model sukni to tak zwane princeski.
Upewnijcie się, że suknia jest dopasowana na długość, żebyście po prostu nie podeptali sukni. Ja osobiście bardzo lubię tańczyć w princeskach, nigdy nie miałam większych problemów, żeby w nich zatańczyć. Natomiast tutaj będziecie mogły czuć pewne spowolnienie, bo większość z nich jest jednak ciężka. Także takie dynamiczne choreografie, myślę, w tym przypadku mogą być pewnym wyzwaniem.
Tak, szczególnie przy obrotach, tak? Przy obrotach możecie poczuć pewne takie spowolnienie. Kolejny model sukni to suknia z kołem.
Podobno może przeszkadzać przy niektórych podnoszeniach, natomiast ja, jak tańczyłam w sukni z kołem, nigdy nie miałam takich doświadczeń, więc spokojnie, jeżeli chcesz się upewnić, że nic się nie stanie, zatańcz w takiej halce z kołem.
Suknia z długimi rękawami.
Upewnij się, że będziesz mogła podnieść ręce do góry, dlatego że w niektórych sukniach po prostu mobilność jest ograniczona. Jeżeli w Twoim przypadku jest właśnie tak, to we wszystkich tych fragmentach, gdzie miałaś mieć ręce w górze, trzymaj ręce po prostu wzdłuż ciała.
Suknia bez ramionczek.
Tutaj upewnijcie się, że suknia jest dobrze dopasowana i że Wam nie zsunie się w dół. Jakie są rozwiązania? Możesz mocniej zawiązać gorset, ale tak, żebyś mogła oddychać, lub wykorzystaj przeźroczyste ramionczka.
Jeszcze jeden element sukni, czyli welon.
Upewnij się, że welon jest dobrze wpięty i trzymaj podbródek do góry, żeby welon nie zasłonił Ci twarzy.
Panowie, taniec w marynarce może krępować nasze ruchy, szczególnie kiedy marynarka jest zapięta. Według mnie najwygodniej tańczy się w kamizelce lub po prostu w koszuli.
I tyle?
I tyle. Wskazówka numer 2. Koniecznie przećwiczcie swoją choreografię na sali weselnej.
Zobaczycie, gdzie będziecie zaczynać choreografię, gdzie jest przód, gdzie będą stali goście weselni i ile macie miejsca.
Tak jest. Również będziecie mogli ocenić nawierzchnię, czy nawierzchnia nie jest za śliska lub zbyt tępa. Żeby to ocenić, koniecznie zatańczcie choreografię w butach, w których będziecie tańczyli choreografię na waszym weselu.
Dzięki próbie generalnej będziecie mogli oswoić się z nowym miejscem, dzięki czemu będziecie mogli poczuć się jak u siebie.
Tak jest. Pamiętajcie, żeby przesłać nam efekty z waszej próby generalnej, a następnie efekty z waszego pierwszego tańca na weselu. Wskazówka numer 3. Koniecznie ćwiczcie również waszą choreografię w butach, w których będziecie tańczyli wasz pierwszy taniec. Tak jak wspominaliśmy, warto, żebyście przećwiczyli waszą choreografię na sali weselnej, żeby wyczuć nawierzchnię. Warto również, żebyście na co dzień ćwiczyli waszą choreografię w domu, również właśnie w butach.
Jeżeli tańczysz pierwszy taniec w szpilkach, warto, żebyś również ćwiczyła w nich choreografię, zwłaszcza jeżeli na co dzień chodzisz w płaskich butach.
Może okazać się, że taniec w szpilkach wymaga nieco więcej równowagi, że powinnaś wykonywać mniejsze kroki lub że partner powinien podnieść wyżej rękę podczas wykonywania obrotów. Przedstawiliśmy Wam 3 cenne rady, o których warto pamiętać przed Waszym pierwszym tańcem. Tak naprawdę lista jest dużo dłuższa. Dlatego przygotowaliśmy dla Was również checklistę z dodatkowym opisem, tak żebyście mieli pewność, że nic nie zaskoczy Was podczas pierwszego tańca.
Darmową checklistę możecie pobrać, klikając link w opisie. Kochani, pamiętajcie, że najważniejsze w pierwszym tańcu są Wasze emocje, Wasz uśmiech, radość. Patrzcie na siebie i czerpcie z tego tańca mnóstwo radości. Chcecie mieć przecież ładne zdjęcia i wspaniałe wspomnienia.
Tak jest, to jest Wasz czas, tańczycie dla siebie, więc cieszcie się tą chwilą.
Trzymamy za Was mocno kciuki i czekamy na Wasze efekty.
Do zobaczenia i powodzenia!